Po trudnych związkach, po toksycznych historiach, po miesiącach bycia niedocenianą trudno uwierzyć, że może być inaczej. Czasem kobieta tak bardzo przyzwyczają się do emocjonalnego chaosu, że gdy spotyka kogoś spokojnego, dojrzałego, obecnego, myśli, to chyba nuda. To chyba nie to. Ale prawda jest inna. Prawda jest taka, że zdrowa relacja nie boli. Nie rani. Nie zostawia cię w emocjonalnym niedosycie. Zdrowa relacja jest jak miękki koc po burzy. Nie wywołuje niepokoju. Nie zmusza cię do czekania, do myślania się, analizowania każdego słowa. Jak ją rozpoznać? Po pierwsze, czujesz się spokojna. Nie dlatego, że wszystko jest idealnie, ale dlatego, że on jest konsekwentny. Słowa i czyny są spójne. Nie musisz się zastanawiać, czy znowu zniknie, czy zmieni zdanie, czy będzie cię karał ciszą. Po drugie, nie musisz udawać. Możesz mówić, że masz gorszy dzień. Możesz płakać. Możesz milczeć. I wiesz, że nie zostaniesz za to ukarana. W zdrowej relacji nie musisz być zawsze uśmiechnięta i silna, by zasłużyć na uwagę. Po trzecie, czujesz się ważna. Nie jako opcja. Nie jako fajna kobieta, którą dobrze mieć przy sobie. Tylko jako osoba, z którą on chce budować, planować, dzielić codzienność. Zdrowy związek to taki, w którym twoje granice są szanowane. Gdy mówisz nie, nie spotyka cię kara, manipulacja, fałsz czy obrażanie się. On to przyjmuje. Bo wie, że masz prawo do swoich potrzeb. W zdrowej relacji nie jesteś ciągle zmęczona. Nie analizujesz, co zrobiła mnie tak. Nie przepraszasz za swoje emocje. Nie musisz się tłumaczyć z tego, że czegoś potrzebujesz. Zdrowa miłość to taka, w której możesz rosnąć. Gdzie twój rozwój, twoje pasje, twoje granice są wspierane, a nie pomniejszane. Nie słyszysz, znowu masz swoje fanaberie. Słyszysz, co ci w tym pomóc? Nie czujesz się winna, że masz swoje życie. Czujesz się wspierana, by je rozwijać. On się nie boi twojej siły. Nie rywalizuje z tobą. Nie ucisza cię. Jest przy tobie. Obok. Ramię w ramię. Zdrowy związek nie musi być idealny. Ale ma zdrowy rytm. Przestrzeń na rozmowę. Gotowość do kompromisów. I przede wszystkim bezpieczeństwo.
Nie myl spokoju z nudą. Jeśli do tej pory znałaś tylko chaos, dramaty i niepewność, zdrowa relacja może wydawać się zbyt cicha. Ale właśnie w tej ciszy możesz odpocząć. Zasługujesz na miłość, która nie będzie testem ani walką. Zasługujesz na relację, w której możesz być sobą, całą sobą i nie bać się, że to za dużo. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak buduje się dojrzałą miłość, jak odróżnić prawdziwą bliskość od toksycznego przywiązania i jak zacząć ufać sobie w wyborze partnera, kliknij w link w opisie. Zdrowa relacja istnieje. I możesz ją stworzyć. Ale najpierw musisz wiedzieć, jak wygląda, żeby ją rozpoznać, kiedy w końcu się pojawi.